Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj nadszedł czas na kolejny draft. Wczoraj nie było, bo mi po prostu nic nie wychodziło. Dzisiaj postanowiłem, że zbuduję drużynę, którą będzie mi się po prostu dobrze grało. Czy mi wyjdzie? Zapraszam na film. Standardowo draft trzeba było rozpocząć od wyboru formacji 4-3-1-2, jedna z moich ulubionych i proszę państwa, pierwszym piłkarzem zostaje legenda Manchesteru United, George Best. Formacja mu nie odpowiada, ale spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Dalej Giroud, dalej no Wilson, no bo szału tak naprawdę nie było. Na początku dostawaliśmy samych słabych piłkarzy, jednak później stwierdziłem, że będę inwestował w piłkarzy z Serie A, bo z BPL po prostu nie mogłem. Pogba, Marchisio, Pjanic, wyglądało to obiecująco, tylko trzeba było pamiętać o obronie, dokładnie Giorgio Chiellini, świetne zgranie z innymi piłkarzami z jego ligi, na dodatek Koulibaly, Corchia, on zgranie nie będzie miał i dalej Messi, bo dlaczego nie Miranda, doskonale. On za Koulibaly'ego w pierwszej drużynie i Mirosław Klose, no bo napastnika z Serie A potrzebowałem, nie ma co wybrzydzać. Ach, no szału nie było, wziąłem Payeta, wziąłem Vidala, wziąłem Kurzawę i naszym ostatnim piłkarzem został bramkarz Pantilimon i właściwie doszedłem do wniosku, że to on będzie bronił wyjściowej jedenastce i tak ostatecznie prezentowała się nasza drużyna. Szału nie ma, ale też nie jest najgorzej. Pierwszy mecz przed nami i nawet nie wiem, co powiedzieć mogę o składu przeciwnika. Vardy, Boufal, Hulk. Zgrania nie było, ale byli piłkarze. Ja oczywiście zacząłem od dobrej interwencji w obronie i Hulk fantastycznie uderzył z dystansu. No niestety wtedy nie byłem dobrej myśli, bo przeciwnik bardzo dobrze atakował, a właściwie przeciwników było dwóch. Przeciwnicy atakowali, była bramka Vardy'ego, ale ona nie została uznana, bo była z pozycji spalonej. No dobrze grałem w obronie, nie ma co, moi rywali nie mieli łatwego życia. Kolejna dobra... Ale ja naprawdę chciałem dobrze. Rzut karny w 26 minucie, Hulk podchodzi do jedenastki i nie ma bramki, ponieważ piłka trafia w poprzeczkę. Vardy zawiedziony, ponieważ to on chciał wykonać jedenastkę. Czy Anglik by trafił? No nie wiem. Pantilimon, kolejna wspaniała interwencja i zagranie do przodu. Piłkę przejmuje piłkarz Bournemouth. Wilson sam na sam z bramkarzem, strzał i mamy 1-1 w 45 minucie. Bramka do szatni. Tym samym mecz rozpocznie się od nowa w drugiej części spotkania. Ach, na to czekałem. Trochę długo, no ale jednak. No tak, jeszcze chciałem Bestem zdobyć bramkę, ale ja mu pozostawiłem asysty do robienia, bo bramki mu po prostu nie wychodziły. I to jest to, o co mi chodziło. Wilson, sytuacja sam na sam, otrzymał podanie od Pjanicia. Strzał nie wyszedł jednak, słuchajcie, to był element mojego planu. Pjanić na 2-1 i wreszcie prowadzimy w tym spotkaniu. A teraz uważajcie. Poważnie uważajcie, Marchisio przejmuje piłkę na klatkę piersiową i uderzenie 3-1, niesamowita bramka, strzał prosto w okienko z tych nożyc. No to w jaki sposób on złożył się do tego uderzenia, po prostu chapeau bas, panie Claudio. I jeszcze jedna bramka, ale no przeciwnik trafił.
Przeciwnik trafił po raz kolejny. Nie, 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 tak być nie może. Kończymy to, kończymy. No tak być po prostu nie mogło. Dośrodkowanie Messiego best i spotkanie wygrane. Liczyłem, że legenda zdobędzie bramkę w innym stylu, no ale hej, gol to gol, ładnie rozegrany stały fragment gry. Pierwsze spotkanie wygrane, 5-3, mnóstwo bramek, nadszedł czas na rundę drugą. Drugie spotkanie przed nami, sroga drużyna. Ojeny, ten środek pomocy, ta obrona. No dobra, obrona nie taka najlepsza, jednak napad. No po prostu wow. Ale co z tego, skoro ja też mam dobrych piłkarzy. Mirosław Klose zdobył pierwszą bramkę w 38 minucie, no nie było to nic trudnego. Takie tam no, standardowe wykończenie jeszcze ze słabszej nogi, co to dla niemieckiej legendy. I właściwie ten mecz nie porywał. Druga bramka wpadła w 90 minucie, zdobył ją nasz super zmiennik Messi. I szczerze to stwierdziłem, że mogę zdobyć jeszcze jedną bramkę w 90 minucie, 3-0. Bo dlaczego nie? Prawda jest taka, że gdy Messi jest w drużynie, gra się zdecydowanie łatwiej. Koniec tej wesołej muzyczki, nadszedł czas na odrobinę powagi. Trzecie spotkanie przed nami. Ja chcę wreszcie awansować do finału, ale ta obrona, ta pomoc, Iniesta, Rakitic oraz Toni Kroos. Jeszcze napad. No nie ma co się oszukiwać, drużyna rywala wyglądała nieziemsko. Muszę dać z siebie 200%, a nawet i więcej. Jak powiedziałem, tak też postanowiłem zrobić. Pierwsze minuty tego spotkania Mirosław Klose otrzymuje podanie od Pogby, oddaje piłkę Francuzowi i Pogba! Na 1-0, o, takie wykończenia uwielbiamy. Bezlitosny strzał, pełen siły tej francuskiej bestii. No Casillas nie był zadowolony, ja też nie byłem zadowolony, ponieważ przeciwnik od razu zaatakował. No kurczę, tutaj trzeba docenić dobre intencje Ronaldo, dobra, tutaj no niestety nie ma się z czego śmiać. To było po prostu tragiczne. Mi się płakać chciało za przeciwnika, nic mu kompletnie nie wychodziło. To nawet nie chodzi o moją obronę, mojego bramkarza. Biedak miał po prostu pecha, no jak można się dwa razy tak pomylić? Oj, biedny Rakitic, no cóż, tak to bywa. Ale hej, ja nie będę płakał. Ja szukam powodów do radości. Klose! No 2-0 w 20 minucie, tak, to wszystko wydarzyło się w ciągu 20 minut. Pierwsza bramka, 7 bramek, które powinniśmy zobaczyć, ale nie zobaczyliśmy, ponieważ przeciwnik nie był w stanie wykończyć. A później bramka z dystansu. Biedny Casillas, no może i miał dobry skład, ale bramkarza to on miał jednego z najgorszych w grze. Bo co jak co, nie oszukujmy się, Casillas dobrze nie broni, ale co z tego, skoro on miał Fernando Torresa, który zdobył bramkę na 2-1, ale zaraz po zdobyciu bramki opuścił boisko. No nie wnikam oczywiście w filozofię mojego przeciwnika, no ale okej, każdy ma swoje idee. Ja stwierdziłem, że będę dalej atakować, no bo właściwie dlaczego nie? 52 minuta spotkania, Mirosław Klose szuka kolejnej bramki, on postanowił podać do Besta, zewnętrzną częścią stopy uderzył, jednak dostaliśmy tylko rzut rożny. Tylko, a może aż.
Messi! 3-1 w stylu Roberto Carlosa, ponieważ Brazylijczyk zdobył dawno, dawno temu prawie że identycznego gola. Teraz Lionel robi dokładnie to samo. Nieprawdopodobne wykonanie tego stałego fragmentu gry. Messi otrzymał podanie od Pjanicia i no co się tutaj wydarzyło? Ta piłka leciała jak zaczarowana. To jest cały Messi. Jak ja się cieszę, że go wpuszczałem na boisko. No bramka stulecia, bramka, którą z pewnością zapamiętamy na długo. I rzut karny. Nie mam pojęcia dlaczego. Ale serio, ja nie wiem dlaczego, ponieważ wydawało mi się, że wejście było czyste, klasycznie. Po prostu się myliłem. Do rzutu karnego podchodzi Cristiano Ronaldo. Czy pokona on Pantilimona? Oczywiście, że nie! Strzał prosto w środek bramki. I byłem szczęśliwy, no bo hej, przeciwnik nie zdobył bramki kontaktowej. 3-1 prowadzimy, dwie bramki przewagi. Czy mogło być gorzej? Nie mogło być gorzej, mogło być lepiej. Klose otrzymuje piłkę i to jest kolejna bramka piłkarza Lazio, choć podobno chce przejść do Bayernu Monachium. To są ciekawe plotki, no Lewandowski na ławkę? <laughs> Z pewnością. Nie no, oczywiście nie śmieję się z legendy Niemiec, jednak cóż, to był koniec tego spotkania. Road to losing. No tak, mój przeciwnik przegrał, wyszedł z tego spotkania Rage Quit i tym samym 4-1 awansujemy do finału. Wreszcie. Okej, udało się znaleźć ostatniego przeciwnika, posiada on skład z 5 obrońcami. W dodatku Bailey, Suarez na napadzie, no nie no. Ja się tego nie boję, doszedłem do finału, jestem w stanie zajść i dalej. Wow, mieliśmy farta. Jeszcze Suarez, no nie do końca, 1-0. No i no jest pewne, Wilson jest szybszy niż San Jose, ale ja tam widzę wbiegającego Niemca, Klose, czy on to zamknie? Nie, bramkarz fantastycznie interweniował. Jednak mamy out, to jest dopiero 20 minuta, jeszcze wiele dobrych rzeczy może się dla nas wydarzyć. Tylko trzeba wygrać główkę i Wilson! Chyba, nie był na spalonym, kurde. A jednak był. No cóż, no nie wiem, czy uda się to wykorzystać. Pjanić fantastycznie potrafi uderzyć, jednak czy wyjdzie? Ach, no wyszło! Ale bramkarz interweniował. Nienawidzę Brazylijczyka w tej grze. On jest po prostu... No nie do pokonania gol! Chiellini! 1-1. Już mówiłem, że jest nie do pokonania, jednak ten stały fragment gry został wykonany podręcznikowo. Dobra centra. Włoch potężnie uderzył swoją piękną, prawie że łysą głową i w 30 minucie jest 1-1. Dobrze, spotkanie rozpoczyna się od nowa. Jest nadzieja. No ja Bale'em trafiłem raz z takiej odległości w drafcie, ale on będzie chciał to rozwiązać inaczej. On to rozwiązał lepiej. Suarez na 2-1. Boże, jaki on jest dobry.
Klose, oddaj strzał, świetnie, 2-2, nie wierzę. Jednak niemiecka legenda daje nam remis, wow. I dobra, serio tak prosto udało mi się pokonać bramkarza, to był strzał. Właściwie przeważnie strzałem się pokonuje bramkarzy, jednak byłem otoczony przez dwóch obrońców. No i to nie była jakaś dogodna pozycja, jednak dla Klose najwyraźniej każda pozycja jest zwykłą pozycją i dobrze. Ja pierdykam. Każdy jego strzał leci w okno. No dzisiaj mój bramkarz jest bez szans po prostu. Majestatyczne uderzenie Iniesty. I 3-2. Straciłem bramkę do szatni. Marchisio. Kurde, tak ładnie wyszedł golkiper. Ale niestety nie udało się go pokonać. Dobrze. Proszę, niech ktoś uderzy to głową, a nie jakąś koślawą przewrotką. To miała być bramka dobitka! Gol Klose! 3, 3, 3, 3, 3, cholerne 3! Miro Klose robi to po raz kolejny, co za bramka! Oczywiście piłka przekroczyła tę cholerną linię bramkową i tym samym jest to prawidłowy gol. I to jaki piękny! Och, obejrzyjmy powtórkę, lewa noga. Od poprzeczki. No i piłka wyszła z bramki, ale dzięki Bogu, że mamy te nowoczesne technologie. No na chwilę obecną Niemiec jest naszym bohaterem. Messi. No ma trudne zadanie, uciec Brazylijczykowi. Jednak no problem polega na tym, że nie mam do kogo wrzucić. Jednak już się tutaj pojawia Klose, powalczył w powietrzu i jeszcze główka. Uff, byłem pewien, że to leci do bramki. Co planuje mój przeciwnik? Trzeba uważać. No niesamowite, to jest znów ten cholerny Suarez. Mój bramkarz nie jest w stanie nic zrobić. 4-3, znów przegrywam. Messi, przyjęcie, strzał, pięknie! 4-4 i znów jest remis. Co za spotkanie. Tym razem świetna asysta George'a Besta. Pepe nawalił, bo zły ruch wykonał i znów od poprzeczki, ale ja uwielbiam bramki od poprzeczki, dobra. Nie mogę stracić, muszę wreszcie wyjść na prowadzenie. Ani razu jeszcze nie prowadziłem w tym spotkaniu, to jest okropne. To jest nasza okazja. Messi, Messi, Messi! 5, 4! Udało się 10 minut przed końcem spotkania. Ta chwila wreszcie musiała nadejść. Klose do Argentyńczyka i co on myślał? On myślał, że co, że ja nie przelobuję go takim piłkarzem? Niech tu się puknie. Dobra, jedno jest pewne, nie ustawiam drużyny na super defensywny, ponieważ wtedy zawsze tracę bramkę. Ja muszę dalej atakować. Dobra, ten bramkarz się do niczego nie nadaje. Może i ma wzrost, ale każdy strzał z dystansu wchodzi.
Plus jest taki, że prowadziłem, no chyba będzie dogrywka. Tak jest, nadszedł czas na kolejne 30 minut. Jeny! Co za spotkanie! No czegoś takiego się chyba nikt nie spodziewał. 5-5 po 90 minutach. Nawet nie chcę wiedzieć, co będzie się działo w dogrywce. Najważniejsze to zdobyć dwie bramki. Jeśli zdobędę dwie bramki, to jest już koniec. Oczywiście w sytuacji, gdy przeciwnik zdobędzie 0. Jeny, jak oni łatwo się urywają moim piłkarzom. Pięknie! I wznawiamy... Aha, rzut rożny? Wydawało mi się, że to był zwykły, no taki pojedynek siłowy, ale dobra, dośrodkowanie, zabrać mu piłkę, no Boże, Morata, 6-5. Myślałem, że wypada robić dobrą obronę w drafcie, jednak widzę, że nie, że to tak naprawdę nie ma sensu. Chiellini się po prostu gapił na byłego partnera z drużyny, no geniusz. Messi 6-6. Ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Minutę po straceniu bramki remisuje. Wow, legendarny draft, tyle powiem. Czegoś takiego nie zapomnimy. Z tego co widzę, mój rywal też nie potrafi bronić uderzeń z dystansu. Cudownie. Błąd obrońców, Messi, wyjdziemy na prowadzenie, Leo Messi, no tym razem musiał obronić, skurczybyk, ale Messi walczy do końca. Leo, ostry kąt i rzut karny, nie, Vidal z dystansu, pięknie dobitka Klose, hat-trick 7-6. Co się tu dzieje? Potężne uderzenie piłkarza Chile z dystansu, Klose czuwał w polu karnym i niczym rasowy lis pola karnego umieścił piłkę w siatce, tym samym uzupełniając swojego hat-tricka. Tak, realistyczne spotkanie, takie widujemy na co dzień w Ekstraklasie. Messi, znów Klose w polu karnym, Miro Klose, dobitka Messi, Messi, cholera, to powinna być czarna kartka. Wiem, że takiej nie ma, ale powinni taką wprowadzić, że on już nigdy grać nie może. George Best, Pogba, zakończmy to 8-6. Mój cel został zrealizowany. Dwie bramki przewagi nad przeciwnikiem, 9 minut do końca tego cholernego spotkania. I chyba udało się, chyba się udało. Messi, Klose, Klose, 9-6. A właściwie 6-9. Wygraliśmy. Udało się. Udało się. Wygrałem. Po nie wiem, miesiącu, dwóch miesiącach wreszcie odnoszę zwycięstwo w drafcie i to w jakim stylu? 9-6. Chyba najlepszy mecz FIFA na tym kanale w tym roku, no serio, ale piłkę to mógłbyś przyznać Klose, okej? On się lepiej spisał, 4 bramki zdobył Messi, <laughs> tylko 3, tylko aż 3. Jednak naprawdę, no nie wiem, co powiedzieć o tym meczu. 4 bramki Klose, 3 bramki Messiego, jedna Pogby, jedna Chielliniego, 3 asysty legendy Manchesteru. No, Pantilimon zasłużył na taką ocenę, bo no nie było najlepiej. Ale co jak co, to byłem skuteczny jak nigdy. Na 27 strzałów 9 bramek, przeważnie przy takiej ilości strzałów to był jeden gol. Ja chcę tu zobaczyć jakiś rekord łapek w górę, nie? Bo to czegoś takiego prędko nie zobaczymy. Dwie mega paczki, jedna złota paczka premium. No kilka razy mi draft nie wyszedł. Otwórzmy te mega. Znaczy nie liczę na jakieś dobre karty, ja chciałem po prostu wygrać, to byłby taki dodatek mały. Claudio Bravo pierwszym piłkarzem, nie ma tragedii. Tym razem złota paczka premium, tak dla odmiany, by zaszaleć. Boom! Poku. I ostatnia mega paczka za wygranie dzisiejszego draftu. No może jakiś informik biedny chociaż, nie pogardziłbym. Nainggolan. Nie no, okej. Ale jako kurczę, mamy te footies, to zwiększyli nagrody za wygranie lig i utrzymanie itp. To mogli też zwiększyć nagrody za wygranie draftu, ja bym się nie obraził. Dobrze, co mogę powiedzieć na dzisiaj jest to tyle. Zła passa została wreszcie przełamana. Best, dziękuję ci za wszystko. No ale gdyby nie Klose i gdyby nie Messi, byłoby ciężko. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia, do usłyszenia jutro w FIFA 11. Pozdrawiam, cześć!